A czy znacie, tutaj była taka piosenka, znacie Henrykę Krzywonos? Fajna babka, nie? Fajna? <laughs> Dlaczego panie tak kręcą głowami? Fajna taka, ekstra. Tu. Ona ten tramwaj opuściła, zatrzymała go i popędziła kłusem na stocznię, żeby być jak najprędzej. A w tym tramwaju siedział mój kumpel, brat Albert. I miał akurat przy sobie pęgę pieniędzy, ponieważ zdefraudował kąpielisko Sopot. Razem ze zwierzyną wszystko wysprzedał. <laughs> Miał całą kasę u siebie i jechał z tą kasą do schroniska brata Alberta, rzekomo przekazać tam połowę pieniędzy. No i niestety, Henryka Krzywonos mu pokrzyżowała plany. Sama o tym nie wiedząc. Jechał brat Albert do pracy tramwajem, a sierpień to był 80. Jechał mu z gęby potężny zajzajer, w kieszeni miał dolców 5000. Dostarczyć miał je do bezdomnych schroniska Alberta, brata dobrego. I nagle hamulec jak potężny wystrzał, bo strajk już się zaczął, kolego. Za sterem siedziała Henryka Krzywonos, opuszcza stanowisko pracy, bo związki strajkują zawodowo polo, na stocznie niech żyją Polacy. Wysiada grubaśna, potężna kobieta i pędzi jak strzała na stocznię. Brat Albert za kieszeń z sykorem się chwyta i pada milicja niezwłocznie. Czy to kurna jakiś donos? To Henryka jest Krzywonos. Dolar mi w kieszeni strzyka. Dokąd bierze ta Henryka? Henryka! Milicjant mu zrobił bolesną rewizję, skąd masz te dolary z libacji? Brat Albert się plącze, udawać chce schizję, a miał on je wprost z defraudacji. Bo był kierownikiem kąpieliska Sopot, ja wiem, to zakrwawa na drwinę. I je opędzlował niewielki to kłopot i z lasu splądrował zwierzynę. I nie mógł powiedzieć, że to z defraudacji. Brat Albert pomyślał, to koniec.
I brata zamknęli bez zbędnych owacji i trafił do celi z Kuroniem. A Kuroń potężny to był, bambaryło od picia, bolała go kicha. Kukuroń, kukurna, za ściany ktoś wzdycha, to głos był Adasia Michnika. Czy to kurna jakiś donos? To Henryka jest krzywonos. Dolar mi w kieszeni strzyga. Dokąd pędzi ta Henryka? Henryka! Brat Albert pasował im na polityka i chcieli go wziąć na Geremka. Dam ci profesurę do tego gazika, a bratu opadła w mig szczęka. Co tam kąpielisko raz się opędzluje, to trzeba kantować na wizji. I przez całe życie się manipuluje, a przez to dostaje się schizji. Henryka Krzywonos odniosła zwycięstwo, w schronisku śpi Albert na igle. Choć wtedy w więzieniu pokazał im męstwo, historia nam płata wciąż figle. Choć wtedy w więzieniu pokazał im męstwo, historia nam płata wciąż figle. Czy to w pracy jakiś donos? To Henryka jest krzywonos. Dolar mi w kieszeni strzyka. Dokąd bierze ta Henryka? Henryka! Dziękuję.
Ale znaczy, że brat Albert był prekursorem prywatyzacji.
Dokładnie.
No to ja nie wiedziałem, kurde, tyle razy widziałem człowieka i nie miałem świadomości.
Wy nie znacie tego człowieka, brat Albert to jest tajemniczy gość.
No.
On się pojawia i twierdzi, że rzeczywiście z Kuroniem siedział. I za ściany pukał Michnik, opowiada. W ogóle on jest wplątany w historię, w ogóle jest niesamowity. Ale nie jest absolutnie powiązany z politycznym, tylko jest takim kabareciarzem, takim jajcarzem. Ale opowiada dużo rzeczy ze swojego życia, które mogą być nawet prawdą czasami. Bo z tym kąpieliską to była prawda podobno.
Ale to wtedy jeszcze nie było prywatyzacji.
Lodówki na przykład przychodził
To jako pierwszy sprywatyzował chyba w ogóle.
taki gość jeden mówi, ja znam brata Alberta, mówi, on mojej babci to lodówkę wyjął z domu i nie oddał.
Przedsiębiorstwo. A?
<laughs> Bo on był chłodniarzem i przychodził do domu naprawić lodówkę, zabierał ją i potem nie oddał. <laughs> To w ogóle wesoły człowiek. I go chcieli na polityka, bo im pasował, bo on był bardzo taki fajny.
Ale to lodówkę?
I mnie też chcieli, ale jego jeszcze bardziej, bo taki nie był do końca taki może kumaty, nie? Taki, może taki prostszy, no.
A to w końcu co, lodówkę sprywatyzował tylko, czy kąpielisko też?
On wszystkim był, on był i marynarzem i w ogóle, no tutaj znają go przecież.
Wszystko. Aha.
I są piosenki o nim. Nie